Cześć, z tej strony Kamil ze Smart Muscle. Na prośbę Snoozy 1995 przygotowałem materiał dotyczący progresji podczas treningu siłowego. Skupię się dzisiaj na metodach progresji, które mają według mnie najlepsze zastosowanie. Te sposoby mogą, a nawet powinny być stosowane, aby robić postępy, przeskakiwać kolejne poprzeczki rozwoju. Niektóre z tych sposobów przeznaczone są dla osób początkujących, a niektóre dla osób zdecydowanie bardziej doświadczonych. Ale o tym po kolei. Zaczynamy od podstawowej i najbardziej bazowej metody progresji, czyli zwiększanie ciężaru. Tutaj oczywiście sprawa jest logiczna i chodzi nam o dokładanie obciążeń podczas wykonywanych ćwiczeń, ale można to zrobić dobrze i mieć z tego benefity, ale można to też zrobić źle i w konsekwencji zatrzymać się z postępami. Przedstawię schemat prawidłowego dokładania obciążeń. Dla przykładu wykonujesz wyciskanie 100 kg i masz do zrobienia 3 serie od 8 do 10 powtórzeń. Na pierwszym treningu wykonałeś 3 serie po 10 powtórzeń, gdzie 10 powtórzeń było z mocnym zapasem na około 3 powtórzenia. W takim wypadku na następnym treningu dokładasz sobie spokojnie 5 kg i znowu wykonałeś 3 serie po 10 powtórzeń, ale ostatnie powtórzenie było już naprawdę ciężkie, dlatego na następnym treningu dokładając kolejne 5 kg wykonasz już tylko 3 serie, ale po 8 powtórzeń. I tutaj bardzo ważna sprawa. Na następnym treningu nie dokładasz obciążenia, ale starasz się wymaksować serię tym samym ciężarem i wykonać maksimum założonych powtórzeń, czyli 10. I tak w kółko. Dzięki takiemu postępowaniu rozkładasz progres siłowy w czasie i możesz progresować przez bardzo długi czas. Natomiast wykonując zbyt gwałtowne dokładanie ciężaru, gdzie nie jesteś w stanie wykonać założonej liczby powtórzeń, a ty ciągle chcesz dokładać i dokładać ciężaru, to doprowadzi do tego, że zatrzymasz się ze swoim postępem i bardzo ciężko będzie ci potem wykonać jakikolwiek progres. 2. Zwiększanie ilości powtórzeń lub serii. Tutaj mamy już wzrost objętości treningowej. Tak jak dokładanie ciężaru było głównie wzrostem intensywności treningowej, tak teraz mamy wzrost objętości treningowej. Zwiększanie ilości serii wraz z upływem czasu jest dobrym rozwiązaniem, ale ja przedstawię Ci dzisiaj metodę mniej popularną, dzięki której na każdym treningu zrobisz postęp i tak naprawdę ciężko jest go zatrzymać. Metodę poznałem w planie, który miałem rozpisany od Łukasza Modzelewskiego, kiedy jeszcze współpracowaliśmy razem. Spodobała mi się i stosuję ją teraz ponownie. Tłumacząc ją w najprostszy sposób, jako przykład użyję wyprostów nóg na maszynie, gdzie w pierwszym tygodniu planu mam do wykonania 3 serie od 15 do 20 Powtórzeń. Pierwszego tygodnia wykonuję 3 serie po 15 powtórzeń, bo dałem sobie duży ciężar. Drugiego tygodnia zostaję na tym samym ciężarze i wykonuję już 3 serie po 20 powtórzeń. I teraz następuje ciekawy myk. Wykonałem te 20 powtórzeń, więc na następnym treningu wykonuję podwójną metodę progresji. Po pierwsze, zwiększam ciężar, aby wykonać nim ponownie mniejszą ilość powtórzeń, czyli 15, a po drugie dodaję kolejną serię i mam już do wykonania 4 serie z większym obciążeniem. Kiedy dojdę do tego, że wykonałem 4 serie po 20 powtórzeń, na kolejnym treningu dodaję kolejną, piątą już serię i powtarzam cały proces. Po dojściu do 5 serii 20 powtórzeń, pełnych powtórzeń, istotnie dodaję ciężaru i wracam do 3 serii i znowu 15-20 powtórzeń, potem wykonując 20 powtórzeń, kolejna czwarta seria, wykonując 20 powtórzeń, piąta seria, mocne dołożenie ciężaru, 3 serie i tak w kółko. Jest to metoda dla co najmniej osób średnio zaawansowanych, dzięki niej rośnie jednocześnie intensywność, jak i objętość treningowa. Cały czas robimy postęp. Trzecia metoda, wydłużanie time under tension, czyli czasu pod napięciem. Jest to czas, który mówi o tym, jak długo podczas wykonywania powtórzeń lub serii nasze mięśnie są pod napięciem. Istnieje bardzo dużo różnych szkół o tym, jak długi czas pod napięciem powinien być. Ja przerabiałem większość z nich i robiłem powtórzenia bardzo szybkie, normalne i długie, nawet ze 4-sekundową fazą negatywną i pozytywną, plus do tego sekundowe pauzy. Wydłużony czas pod napięciem szczególnie przydaje się dla osób, które mają problem z wyczuciem trenowanych mięśni i dla nich właśnie szczególnie polecam wydłużoną fazę negatywną, czyli to jest ten ruch, gdzie na przykład opuszczamy ciężar na klatkę, gdzie opuszczamy sztangę na biceps na dół. Kolejnym plusem przedłużonej fazy ruchu jest również zachowanie lepszej techniki, to oczywiście za sprawą użycia mniejszego ciężaru, do którego wydłużenie czasu nas oczywiście zmusza. Od siebie jednak polecam, aby niepotrzebnie nie przedłużać czasu wykonywania powtórzeń. Należy zachować optymalny czas, taki, który nie będzie powodował, że konieczne będzie zmniejszanie ciężaru, a także nie na tyle szybkiego, aby nie tracić odpowiedniej techniki podczas wykonywania ćwiczeń. Bez patrzenia na stoper optymalne tempo według mnie wygląda tak. Sztangę biorę ze stojaka. Ciach, ciach. Ruch jest po prostu swobodny. Super seria, seria potrójna, gigant seria, popularne rozwiązania wśród osób trenujących na siłowni. Te serie jest to połączenie kilku ćwiczeń razem i wykonanie ich jedno po drugim bez większej przerwy. Metoda sprawdza się fajnie, kiedy głównym celem treningowym jest chęć poprawienia wytrzymałości mięśni, a także kiedy na trening mamy mało czasu. Super seria to połączenie dwóch ćwiczeń na przeciwstawne partie mięśniowe, takie jak biceps i triceps, plecy i klatka. Seria potrójna jest złożona z trzech ćwiczeń i tutaj na przykład bark, biceps, triceps. Gigant seria jest już serią bardzo wymagającą I może być zastosowana robiąc dwa ćwiczenia na biceps, dwa na triceps lub zaczynając od nóg, potem plecy, klatka, barki. Dobra metoda na zwiększenie wytrzymałości mięśni i istotnego oczywiście poprawienia kondycji. Następnie mamy rest pause w serii wykonanej jako drop set. Dla przykładu 100 kg w wyciskaniu na klatkę robię z tym maksymalną ilość powtórzeń, czyli 10. Po zrobieniu serii bez chwili odpoczynku zdejmuję 20% obciążenia i z 80 wykonuję maksymalną ilość powtórzeń. Następnie powtarzam cały proces, zostawiam 6 dyszek na sztandze i robię ponownie maksymalną ilość powtórzeń. Ilość powtórzeń i procent zdejmowanego ciężaru tak naprawdę jest zależna od waszego planu i celu. Ja wykonuję to w ten sposób. Ale metodę, którą zostawiam na koniec i uważam ją za najbardziej wymagającą dla nas, naszych mięśni, dla naszego całego układu nerwowego, jest to rest pause ze stałym ciężarem. I wygląda to tak. Na sztangę zakładam maksymalny ciężar, z jakim jestem w stanie wykonać 8 powtórzeń. Po wykonaniu ostatniego powtórzenia odkładam sztangę na stojak, robię kilka głębokich wdechów, wydechów i po około 20-30 sekundach biorę ponownie tą samą sztangę i wykonuję maksymalną ilość powtórzeń. Obstawiam, że około 6. Sztanga ponownie na stojaki, przerwa 20-30 sekund i ponawiam ten sam ruch i pewnie tutaj już się kończy na 3-4 powtórzeniach. Po takiej serii z całą <laughs> pewnością nie będziesz miał ochoty na kolejną serię tego samego ćwiczenia. Tak jak wspomniałem, jest to metoda bardzo mocno obciążająca centralny układ nerwowy i ta metoda powinna mieć konkretny cel, na przykład aby przełamać stagnację na danej partii mięśniowej. Ten rest pause nie dodawaj do wielu ćwiczeń, do jednego ćwiczenia głównego wystarczy. Ostatnia metoda, wydawać by się mogło, że banalna, ale bardzo istotna, jest to prowadzenie dziennika treningowego. Mięśnie, aby mogły zwiększać swoją siłę, rozmiary, potrzebują coraz większego bodźca, a żeby zapewnić to, każdy trening musi być mocniejszy od poprzedniego. Aby mieć pewność, że wykonujesz mocniejsze treningi, warto prowadzić notatnik treningowy i zapisywać w nim swoje ciężary, ilość serii, ilość wykonywanych powtórzeń. Dzięki temu na następnym treningu wszystko jest czarno na białym i dokładnie wiemy, jak wyglądał poprzedni trening i ile musimy dołożyć na tym treningu, aby był mocniejszy od poprzedniego. Tak, aby zmusić mięśnie do jeszcze większej pracy i sprowokować je do wzrostu. Te metody są metodami uniwersalnymi i sprawdzają się bardzo dobrze. Rozpoczynając plan treningowy, może się okazać, że żadna z nich nie będzie potrzebna na samym początku, a dopiero po kilku tygodniach ich zastosowanie będzie miało sens, aby dawać mięśniom coraz większe bodźce, tak zwany progressive overload, czyli przeładowywanie mięśni. Ale tym tematem zajmiemy się w kolejnych materiałach, bo jest to temat nieco bardziej rozległy i szalenie ważny. Na zakończenie jeszcze dodam, że z tymi metodami należy postępować rozważnie i na pewno nie stosować wszystkich naraz, dlatego że w prosty sposób można przeciążyć swój organizm, a także układ nerwowy, a w takim przypadku no raczej ciężko jest zrobić progres. I ja się z Wami żegnam, widzimy się następnym razem. Dzięki za oglądanie, hej!